Księżna Diana była uwielbiana przez wszystkich. Niestety jej małżeństwo nie należało do najłatwiejszych. Co więcej, księżna zrobiła coś, czego książę Karol nie wybaczył jej po dziś dzień. Księżna Diana była jedną z najbardziej popularnych członków rodziny królewskiej. Mimo że od jej śmierci minęło już wiele lat, to wciąż przez wiele osób wspominana jest bardzo dobrze i ciepło. Niestety jej historia bez wątpienia należy do tragicznych. Księżna starała się jak najlepiej odnaleźć się jako żona, jednak jej starania nie były do końca doceniane. Dodatkowo jest jedna rzecz, której książę Karol nie wybaczył jej do dzisiaj. Księżna Diana przygotowała specjalny prezent. W rodzinie królewskiej już od wielu lat panuje tradycja wręczania sobie dość nietypowych prezentów. Trzeba przyznać, że niektóre z nich są naprawdę zabawne. Dla przykładu królowa Elżbieta II kiedyś otrzymała jako prezent czepek pod prysznic z napisem „Życie jest suką”. Książę Karol również otrzymał swojego czasu nietypowy upominek, a była nią skórzana poszewka na deskę sedesową. Jednak jego żona chciała dla niego przygotować coś specjalnego. Diana od zawsze kochała tańczyć. Gdy była młodsza, uczęszczała nawet do szkoły baletowej, ale jej wzrost przekreślił jej szanse w tej dyscyplinie. Mimo wszystko starała się, jak tylko mogła rozwijać swoją pasję, kiedy tylko było to możliwe. Zawsze chciałam być tancerką, ale byłam zbyt wysoka. Nie potrafiłam wyobrazić sobie, że jakiś mężczyzna mnie podnosi, choć tańczyłam raz w tygodniu, gdy tylko mogłam, przyznała podczas jednego z wywiadów księżna Diana.
Pewnego roku chciała przygotować dla Karola specjalny występ z okazji jego urodzin. Księżna bardzo mocno przykładała się do tego zadania, ćwicząc w pocie czoła z Wayne'em Sleepem. Wszystko utrzymywane było w ścisłej tajemnicy tak, aby nikt się nie dowiedział. Miał być prezent, wyszło inaczej, wszystko przebiegało zgodnie z planem, a kiedy przyszedł odpowiedni moment, Diana oświadczyła swojemu mężowi, że idzie na chwilę do łazienki. Już po chwili pojawiła się na scenie i wraz z instruktorem wykonała bardzo odważny i skomplikowany występ. Wszyscy byli oczarowani jej wdziękiem i umiejętnościami. Jednak książę Karol odebrał to zupełnie inaczej. Według niego występ Diany był tylko po to, aby się popisać przed ludźmi i dodatkowo pokazać, kto tak naprawdę rządzi w ich małżeństwie. Karol nie był zadowolony, bo uważał, że poszła tam, żeby się popisać i pokazać, kto rządzi w tym związku. Do dzisiaj całą tę sytuację wspomina z niesmakiem, wyznał przyjaciel księcia Karola.